Jezus odkrywa przed nami ukrytą w nas tendencję do rozpraszania się, do izolowania się. Mówi, że przyjdzie taki moment, że pod naciskiem środowiska, autorytetów religijnych, uczniowie przestraszą się i będą uciekać od swojego mistrza i na pozór zostanie on sam. Ale sam nie jest, ponieważ jest wtulony w bożą, w ojcowską obecność. Ta skłonność do tego, żeby pod naciskiem zrywać więzi i uciekać w pozornie bezpieczne miejsca, jest wpisana nawet w nasze ciało. Kiedy nasze mięśnie ulegają zbyt dużym naciskom i pękają, to tkanki oddalają się od siebie, szukając jakby ocalenia. W tym, w co są wszczepione, do tego punktu uciekają, do którego są przyczepione, jednocześnie niszcząc siebie. Szukając ocalenia, znajdują coraz większy podział. I tak jest też z naszymi relacjami, kiedy pękają, zapadamy się w siebie. Na szczęście jest nasz Zbawiciel, Jezus, który pomimo wielkiego nacisku, pomimo wielkiego cierpienia, jakie sprawiamy mu naszym odrzuceniem i brakiem zaufania, nie zapada się w sobie, ale cały czas jest otwarty, cały czas ma ręce wyciągnięte w naszą stronę, by nas ocalać. Oby ta otwartość Jezusa, którą nam dzisiaj ogłasza i z którą do nas przychodzi, była naszym udziałem. Obyśmy jej doświadczyli, byśmy nie szukali pozornego bezpieczeństwa tam, gdzie znajdziemy tylko podział i rozkład.